Siema, witam was, <clears throat> wasz nieoceniony komentator wyścigów Formuły 1. Dzisiaj specjalny bonus, ponieważ zakomentuję, a raczej skomentuję wam nasz wyścig ostatni na Brands Hatchu. Mianowicie Liga Mała, a raczej Mała Liga GT6 ruszyła jakieś 2 tygodnie temu. No i zaczynamy, moi drodzy, co tu się będzie działo. Dobra, co Worobi przede mną, Lemo przede mną, co to jest, Rolek? O, tu Dawid już został w blokach. Będą jaja, nie przejmujcie się, 10 minut mojego pieprzenia będzie do wysłuchania, także nie jest źle. Obserwujcie, co się dzieje, ponieważ na moim ekranie są wszyscy. <laughs> W mojej grze byli wszyscy. Widać, kupiłem pełną wersję, ponieważ niektórym wyświetlało się tylko kilka osób. Niemniej tutaj widzę, <clears throat> to był młody, był, bo już go nie ma. Za Rolkiem jedziemy. Rolek wrócił do ścigania, wrócił, witamy serdecznie, Roleczku. Jesteś świetnym gościem, ale być może trzeba jeszcze trochę potrenować, ponieważ zobaczcie, jak tu Errorek cię będzie brał. Patrz, jedzie, jedzie, patrz, jedzie. Źle wyszedłeś, źle wyszedłeś, ale Errorek wyszedł świetnie. No taki ciulowata kamera, no ale co zrobić? I teraz tu się dzieje rzecz, która miała wpływ na resztę wyścigu. Mianowicie <clears throat> jedzie sobie Elmo, jedzie, jedzie, jedzie i nagle stwierdza, że warto stanąć bokiem. Zabiera Rolka, Kowala, generalnie wszystkich oprócz mnie, ponieważ ja z moim instynktem lisa dałem radę uciec. Niemniej teraz gonię Ino i gitarę, co gra. Gitara gra, gra gitara, ja jadę, patrzę się z tyłu, co się dzieje. Jadę teraz do przodu, dobrze, jedziemy, jedziemy. Brands Hatch, bardzo ciekawy tor, bardzo ciekawe ułożenie. Mówiąc szczerze, moje czasy bardzo słabe w porównaniu z innymi, prawie 3 sekundy gorsze, ale o dziwo jestem trzeci. Oczywiście to jest nagrywane z powtórki, więc tutaj te loginy, które się u góry w prawym rogu. Oj, tu! Co tu się stało? Co tu się... Gitara strunę chyba straciła, bo się wypieprzyła. I ją wziąłem ją z lewej. Teraz jestem już drugi. Ludzie, to jest niesamowite. Ja jestem drugi. Niemniej, <clears throat> jedziemy dalej. No, gitara tutaj będzie atakował ostro. O nie, nie będzie atakował ostro, bo świetnie z zakrętu wyszedłem. Także jest gitara.
Jedziemy dalej. O, tutaj, kurde. Nie, nawet okej. O, gitara tutaj szumi, szumi, szumi las. Szumi potok złoty z pana Tadeusza. Dobra, zmiana kamereczki widzę, zmiana akcji. Tu już chyba będzie chodziło o to, że po prostu ci mnie będą gonić. No trochę wyprzedzam fakty, ale no niestety tak jest. Generalnie troszeczkę o tutaj nowum w moich powtóreczkach, mianowicie obraz z innego autka. Tutaj, no sorry, że tak gościu się nazywa, ale no co zrobisz? Jaskiniowiec. Wracaj, chopie, do hal, kurna, a nie tam do jaskiń się będziesz chował, gdzie tam w Ostrowiu Świętokrzyskim. Niemniej, w Ostrowiu Świętokrzyskim, nie w Ostrowiu Świętokrzyskim, nie w jaskini, czy tam nie w jaskini, ale internet na tyle masz, że cię widzę. Inni być może już cię nie widzieli, z tego co wiem, wiele osób cię nie widziało. Niemniej, bierze jaskiniowiec Sienia, bierze go, bierze, bierze. Sieniu jakiś taki ten dziwny ten samochód, kurde, żeś go średnio malował. Na farbę ci chyba nie starczyło. Ewentualnie, żeś jakiegoś Polaka wynajął do wymalowania i zapłaciłeś mu za mało, więc ci odwalił fuszerkę. Niemniej tutaj ja oczywiście tam z przodu to oczywiście jedyna kambodżańska flaga na tle tych najlepszych flag, także no, niestety no, tak bywa. Za chlebem ucieka się wiele. Nie? Znaczy nie przed chlebem, a za, nie? Że za chlebem, żeby było życie, żeby żyło nam się lepiej, panie Donaldzie. Niemniej, <clears throat> jedziemy teraz tutaj, jaskiniowiec <clears throat> cały czas napiera. Sieniu o dziwo z zawodnika, którego kiedyś pamiętam, objeżdżałem jak chciałem. Teraz tutaj staje się poważnym graczem. Poważnym graczem w tej naszej lidze. Tutaj, o, Kowal z tyłu. Pan Kowalewski. Czy nie wiem, jak ty masz tam na nazwisko, w każdym razie w stolicy mieszkasz, więc pewnie dlatego takie oponeczki masz, takie tutaj, żeś sobie alusie założył, takie typowo warszawskie, także jest dobrze, jest dobrze, kochany. Niemniej, no tu widać walka ostra, bo ja się bronię. Tutaj widzę jaskiniowiec ma rzut oka na Kowala. Kowal oczywiście, jak to Warszawa, jak od lewa do prawa. No niestety, no, takie są kwestie, ale to wiadomo, każda ta mała aglomeracyjka ma tam swoje jakieś tam dziwne zwyczaje. Niemniej, teraz już jest spojrzenie na mnie. Sieniu będzie mnie atakował, nawet mi tu światełkami mrygnął. No za gość. No i oczywiście teraz zdarzy się rzecz, o którą nijak jego nie mogę obarczać. Po prostu ja za bardzo się do niego zbliżyłem, potem chciałem się odsunąć, no i wyleciałem. Także w jednym momencie straciłem 3 pozycje. Jak na mnie to kiedyś się 3 pozycje zyskiwało, teraz się 3 pozycje traci. No wiecie, no człowiek starzeje się, jest coraz gorzej. Niemniej, no żeby nie było, to oczywiście prowadzi nasz weteran. Już tam oczywiście nie chcę wspominać o wieku, bo nawet nie mam pojęcia, ale nasz weteran, nasze Ino będzie prowadził, a dopóki prowadzi, będzie dobrze. Dobrze, teraz tak, znowu zmiana. Teraz tu będę cisnął młodego, młody jest dublowany. I oczywiście jako zawodnik dublowany powinien po prostu zwolnić i mnie przepuścić grzecznie, ale że nie chce, no to wam opowiem. Znaczy opowiem, nie opowiem, nie będę wam nic opowiadał, tylko wam powiem, bo i tak mnie oglądacie z wielkim zapartym tchem i z rękami na klawiaturze, żeby jakieś tu kąśliwe, kąśliwe moje cytaty wykorzystać w swoim życiu. Także opowiem wam trochę o tym Gran Turismo 6. Mówiąc szczerze, grę kupiłem. Na początku nie byłem zawiedziony, bo wydawała się bardzo w porządku. Oczywiście, kiedy bardziej się w nią wgryzłem, zaczęły powtarzać się historie, które miały miejsce w Gran Turismo 5, które prawdopodobnie będą miały miejsce w Gran Turismo 7 i po prostu no dramat kompletny. O tutaj młody dał się wyprzedzić, dziękuję ci bardzo, jesteś bardzo dobry gościu. Także no, wracając do tematu, bo teraz oczywiście znowu będę jechał sam, nie wiadomo po co. Gran Turismo 6, kolejna gra, która jest niedopracowana, która jest niejako też bez sensu tak szybko wypuszczona. Moim zdaniem bez sensu wypuszczona na tą platformę, bo PlayStation 4 już się rozgościła w wielu salonach i po prostu no dla mnie troszeczkę zły ruch marketingowy, jeżeli chodzi o Sony z wypuszczaniem Gran Turismo 6 na PS3. Plus jest tylko taki, że nie muszę na razie konsoli PS4 kupować. Wydałem te 30 kilka funtów na tą gierkę i mówiąc szczerze, no większych wydatków nie planuję. Niemniej tutaj widzę, że już będzie to jedna z ostatnich akcji, <clears throat> mianowicie nasz weteran Ino. Tutaj oczywiście zero złośliwości, po prostu no, jest jak jest, prawda? Wziął, mnie wyprzedził, ale oczywiście młody wilk tutaj się nie dał, nie? I oczywiście wziął i przywrócił sobie pozycję. Niemniej teraz tu będzie walka dosyć spora, No tak jak widzicie, już zaczyna się robić ciemniej, już światełka się palą. Ogólnie tak jak mówię, Gran Turismo do gry z ludźmi. Oj, idzie mnie po lewej, ale mnie bierze po lewej. Co się teraz tu będzie działo? Bierze mnie, bierze, bierze. Wziął mnie jasny gwint, ale teraz to będą historie. Będą historie. O, to jest ten znany zakręt, gdzie Elmo nie wyrobił. Czy my wyrobimy? Tak jest. Ino w drzewo. Ja ze strachu też. Oczywiście jeździmy niczym, kurde, jakieś offroadery. Tu on znowu w piach. Ja kuwetę też zaliczam. O, teraz bum. Rozpieprzyłem samochód. Tu Worobiej pojechał. Teraz patrzę, co się dzieje. Młody chce mnie wyprzedzić. Z jego zeznań wiem, że byłem na środku toru i miał do wyboru albo lewo, albo prawo. Do końca nie mógł się zdecydować, więc wyszło jak wyszło. Niemniej, jeżeli chodzi o mnie, to sorry, to nie było moją intencją. Teraz tylko, tak jak widzicie, wyniki. Kowal, z tego co widzę, najszybsze okrążenie, także gratulacje. Gratulacje dla jaskiniowca. Oczywiście dla siebie żadnych gratulacji nie mam, bo to był beznadziejny dla mnie wyścig. Dziękujemy. Życzę wesoły, szczęśliwego nowego roku i bawcie się dobrze i zapraszamy. Cześć.